Zapraszam tutaj na rozmowę i spotkanie z Jackiem Dehnelem, który ma na sobie żółte spodnie. Jest to żółć motywujący, prawda?
To jest żółć taka po prostu, zwykła. Żółć jest zresztą kolorem niegodziwości ponoć i zdrady i w ogóle różnych plugawych rzeczy.
No właśnie, to mówią o pisarzach, że oni tacy są, że to egotycy, egoiści, że, nie mo- że uczciwy człowiek, tak Czesław Miłosz pisał. <laughs> Nie może napisać dobrego wiersza.
Bo poeci są gorsi, prozaicy są jeszcze jacy tacy, a na ogół.
Jacek głośno, z werwą i charyzmatycznie.
Mówię, że poeci są tacy gorsi. Oni, oni bardziej, bardziej są egotyczni, bardziej dręczą się nawzajem, bardziej sobie świnie podkładają, bardziej drą ze sobą koty, jak Mickiewicz ze Słowackim i wielu innych.
Czemu poeci są gorsi? To jakiś przesąd.
A prozaicy też często są trudnymi ludźmi, ale są łatwiejsi niż poeci.
Z czego to wynika?
Nie wiem, no jakaś predyspozycja chyba y, związana z poezją. Larkin mówił, że ym, prozaik musi się interesować innymi ludźmi, a poecie wystarczy, jeżeli się interesuje samym sobą i dlatego on będzie pisał wiersze. Próbował pisać prozę, a to mu nie wychodzi, co nie jest prawdą, bo to były świetne powieści. I będzie pisał jednak poezję, bo to jest o samym sobie.
Zanim będziemy mówić o poważnych rzeczach, wiesz, muszę ci powiedzieć, że ten kolor bardzo mnie rozprasza, a że jesteśmy na imieninach Jana Kochanowskiego. Interesuje pańska stylizacja, proszę pana. Jak pan ubrał się na imieniny naszego ducha i czy czuje pan jego widmo zniżające się nad panem i chuchające panu za rękaw?
Widm, widma nie czuję, natomiast ubrałem się w kolor jasny, ponieważ mam nadzieję na przyjście lata. Ono tak sobie przychodzi, no ale może wreszcie przyjdzie.
Pisarzowi się ponoć kiepsko pisze w lecie.
No jak któremu? <laughs> Ja rzeczywiście lubię y, miesiące ciemne i y, ciemne pory dnia. Znaczy najchętniej ciemne pory nocy, um, a, a nie brzask i nie środek lata, ale jak trzeba, to się pisze wtedy, kiedy jest termin. No.
Czyli jesteś wybitną realizacją mitu pisarza, który żywi się negatywnością, pisze nocą, gryząc papier.
Nie negatywnością, nie, no nie, nie gryząc papier, tylko po godzinie dwudziestej czwartej mało osób do mnie zagaduje na Facebooku i mam więcej czasu.
Konwicki opowiadał o tym, jak jest bardzo zbulwersowany pisząc. Mówił, że ciśnienie mu skacze potwornie. Czy pan, panie Jacku, jest zbulwersowany pisząc?
To zależy co. Takie wojownicze felietony to czasami podnoszą mi adrenalinę i to później w tekście widać.
A literatura piękna.
A w, w literaturze pięknej też się zdarza, ale to raczej są takie nie nerwowe sprawy, tylko przykre. I wtedy się denerwuję na przykład na moich bohaterów, albo, albo jest mi żal ich i współczuję im się, no nie, nie to, żebym się tam jakoś rozklejał bardzo, prawda, i zwilżał papier, papier łzami swemi, jak pisano w dziewiętnastym wieku, no ale Zdenerwować to się na nich potrafię, tak.
No Andrzej Stasiuk mówił, że on opłakuje swoich bohaterów, swoje liryczne, nostalgiczne teksty. Czy ty płaczesz, Jacku, nad swoimi wierszami albo na przykład nad Larkinem, mówiąc <laughs> biedny chłopak, a ja go muszę teraz tłumaczyć.
Nie, no takie serce szczypatielne momenty to chyba mają bardziej tacy pisarze, którzy nie stronią. Jak nie stronią, to się robią tacy otwarci emocjonalnie i wypłakują się. Ja się nie wypłakuję nad bohaterami. Właśnie raczej irytacja. Ale przede wszystkim irytacja to taka irytacja na materię pisarską, na to, że jak pisze się jakiś tekst, który ma się już w głowie, to w głowie ma się ten tekst taki piękny i on taki jest świetlisty i w te wszystkie miejsca, które są takie jeszcze nieoczywiste, to one błyszczą, tak?
Ale Jacek, promień teraz na ciebie padł i na twoje żółte spodnie.
No, bo o tym mówię. <laughs> A potem człowiek to wszystko zapisuje i okazuje się, że te wszystkie fragmenty, które były takie niedookreślone, to robią się takie glinowate, glutowate, szare, burę. Człowiek w tym jak mucha w smole.
Uff, glutowate fragmenty Larkina. <laughs> Brzmi strasznie.
No, w przekładzie to jest co innego, no bo w przekładzie to już wiem, wiem mniej więcej zawczasu, co będzie. A jak się pisze swoje własne, no to owszem, ma się ramę, pomysł i to wypełnia się, tak? Ale właśnie to są jakieś takie miejsca niedookreślone i one przy zapisywaniu są najbardziej męczące, te, które, na których się nie, nie obmyśliło wcześniej.
Ale, ale, ale poczekaj, bo powiedziałeś coś intrygującego. Rzeczywiście uważasz, że jeśli chodzi o przekład, to jest rama. Wierzysz w przekład? Nie uważasz, że to jest pisanie tekstu absolutnie jeszcze raz, po swojemu, ze swoim porządkiem, w swojej poetyce.
Nie, no Boże broń. No to w, w swojej poetyce nie. Przekład dla mnie jest pracą w typie, typu mediumicznego, to znaczy mamy swoje gardło i jako medium dajemy to gardło cudzemu głosowi. W przypadku martwego poety to możemy rozumieć dokładnie, ale w przypadku poetów czy, czy prozaików żywych to coś zbliżonego, no ale z, z żywym człowiekiem, no to można się z nim skonsultować, dopytać, to jest trochę co innego. Ale w przypadku martwych, no to rzeczywiście oddaję swój głos, czy swoje gardło cudzemu głosowi i teraz em, będę mówił moim językiem, owszem, no bo do tego to służy, ale będę starał się możliwie doskonale oddać brzmienie cudzego głosu, w związku z tym rezygnuję z siebie.
A jak ci się... Jacku, a jak ci się pracuje z umarłymi?
Ja lubię z żywymi pracować. Są, są autorzy, którzy są bardzo pomocni, z którymi można dużo rzeczy przy tłumaczeniu omówić, którzy wyjaśnią trudne miejsce, albo są takie na przykład sprawy, mamy jakąś grę językową, tak?
Kochanowski, nie słuchaj.
I ona na przykład w języku polskim nie występuje. I usiłujemy ją czymś zastąpić. Czasami nie mamy nawet czegoś zbliżonego i wtedy możemy albo to pominąć, albo zastosować coś dalszego. I wtedy jak mamy żywego poetę czy żywego prozaika, możemy się go zapytać. No dobrze, mamy w języku polskim coś takiego, coś takiego, coś takiego. Co ty byś wybrał?
Z Larkinem, z Szekspirem, z Francisem Scottem Fitzgeraldem tego nie zrobię. Więc muszę polegać bardziej na sobie i na jakimś wyczuciu. No, jest jednak coś w samym procesie tłumaczenia takiego, że no to jest takie martwych obcowanie, <laughs> tak, z żywymi, że, ym, że wchodząc w czyjś tekst, wchodzi się w czyjś sposób myślenia, ym, mówienia, ym, przyzwyczajenia językowe. W związku z tym ten wybór to też nie jest taki, że oto nagle ad hoc coś wybieramy. Jednak posługujemy się tą wiedzą o tekście i o autorze, którą zgromadziliśmy przy czytaniu tej książki, innych książek i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście. Na koniec, Jacku, pytanie o choroby zawodowe pisarzy. Identyfikujesz jakiegoś rodzaju chorobę zawodową u siebie? I nie mów mi, że, <laughs> że nie.
Podsłuchiwanie. Podsłuchiwanie, wścibstwo, ciekawskość, wyciąganie ludzi, zwłaszcza niczego nie spodziewających się czytelników, naiwnych, na opowiadanie historii, na... ale też podsłuchiwanie w pociągach, w tramwajach, w kawiarniach. To ja to od dzieciństwa na to cierpiałem. To mi się zwiększa z ten, ten, to, ta cecha z życiem.
Czy jest to rodzaj, rodzaj pasożytnictwa? Jesteś pasożytem.
Tak, no ale to każdy pisarz jest pasożytem i każdy twórca, tak? Nie, nie tworzymy z niczego, z niczego tworzył Bóg w niektórych kosmologiach, natomiast e, jeśli chodzi o, o ludzi, to my przetwarzamy. No a jeżeli przetwarzamy, to musimy mieć z czego. E, I, e, no i kto jest tym tworzywem? Pani jest tym tworzywem, ja jestem tworzywem, jest, wszyscy jesteśmy tym tworzywem.
Twórcą i tworzywem. Złodziejstwo to jest.
Jest.
<laughs> Dziękuję bardzo, Jacku.
Bardzo proszę.